Siemanko, witam w kolejnym Pijanym Rowerzyście. Dzisiaj mamy dwudziestego ósmego maja. E, zapowiada się całkiem nie najgorszy dzień. E, wczoraj e, mocno nastawiałem się na oglądanie e, Czarnobyla. Bo wam już mówiłem, że oglądam Czarnobyl, prawda? Tak mi się wydaje, że mówiłem. E, jeżeli nie mówiłem, no to tylko powtórzę na krótko. E, bardzo fajny serial, e, pięcioodcinkowy. Dzisiaj ma mieć premierę czwarty odcinek. Ja byłem pe-, niemal, niemal pewny byłem, że, że wczoraj miała być, ale jednak dzisiaj ma być. Więc będę oglądał. Jest naprawdę bardzo, bardzo dobrym serialem. E, troszkę mm, e, dołująco smutnym, takim trochę polskim, bo tak mi się kojarzą te polskie seriale i te filmy wszystkie, że są takie dołujące e, o marności tra-, e, traktującej o e, nieprzyjemnych rzeczach, które spotykają jakichś ludzi. E, I trochę jest właśnie taki Czarnobyl, e, ale mimo to bardzo, bardzo polecam, bo bardzo fajnie pokazuje e, to, jak mogli się zachowywać wtedy ludzie, e, a same wydarzenia są już podobno rzeczywiste i część, e, część e, sytuacji, które spotyka ludzi, też jest e, prawdziwa. E, Także, także warto, warto zobaczyć. Niestety wczoraj nie ob-, nie udało się obejrzeć, no bo nie było. E, więc postanowiłem sobie pogram. Okazało się, że PlayStation miałem <laughs> jeszcze odłączone, e, od ostatniego streama. Wyobraźcie sobie, że nie, nie miałem w ogóle podłączonego PlayStation. Podłączyłem je, ale w czasie, kiedy się uruchamiało, coś tam zacząłem grzebać na kompie, e, i zachciało mi się grać jednak w coś innego. E, w związku z tym, że... A może teraz jeszcze, zanim przejdę do co grałem, to taki, e, wiadomo, jak to życie gracza sami sytuacjami związanymi z grami jest usłane. Chociaż u mnie nie jakoś znowu bardzo, ale, ale takie małe, małe wtrącenie. E, ja ogólnie nie mam nic przeciwko temu, żeby moja latorośl, czyli mój syn, e, grał sobie tam w coś. E, natomiast raczej nie dajemy mu, nie ma tak, że, mm, że tak powiem, codziennie dostaje, załóżmy, e, iPada, czy konsolę, czy coś, żeby się zajął, a my możemy sobie coś tam porobić, e, żeby, że tak powiem, żeby się odciąć od dziecka. Nie, raczej się nim zajmujemy i organizujemy mu czas w bardziej taki, powiedzmy, tradycyjny sposób, czyli raczej jakieś gry planszowe, jakieś malowanie, klocki i tym podobne rzeczy. Raczej ta elektroniczna rozrywka jest, jest, ale dawkowana. Inną kwestią było cały czas to, że nie ma za bardzo ciągotek do tego. Bardziej, jeżeli dostaje tableta, to woli sobie pooglądać coś, jakieś filmiki na YouTubie. Nie mowa o, o filmikach o grach. Raczej, raczej są to filmiki, jakieś animacje, jakieś, gdzie jakieś tam bawią zabawkami, jakieś kolory, śpiewanki i takie tam rzeczy. Ale no i czasami się tam zdarzało, że tam włączałem. Najczęściej zdarzało się S N E S Mini i PlayStation cztery. Na Playu jakieś takie wyścigi darmowe kiedyś były, to tam sobie pykaliśmy. W jednej rzeczy nie jest zupełnie podobny do mnie, a mianowicie w miłości do samochodów. Ja nie przypominam sobie, żebym za młodu miał jakąś taką wielką miłość do samochodów i teraz tym bardziej nie mam jej, ale a młody z kolei jak najbardziej e, te kółka mu, lubi, jak się kręcą, e, więc, więc samochodów trochę tam jest. No i oczywiście z gier to wyścigi były, coś tam oczywiście pomagałem mu. E, niestety byłem trochę zaskoczony, bo myślałem, że e, dużo szybciej mu to pójdzie, w sensie mm, operowanie dwoma rękami naraz na padzie. E, okazało się, że dużą trudność mu sprawiało to, żeby ogarnąć, że jedną ręką może coś tam naciskać przycisk, a drugą sterować gdzieś na tym krzyżaku. E, jakoś nie za bardzo mu to wchodziło. Ja tam też nie, nie, nie miałem, że tak powiem, podstaw ku temu, żeby go tam nakłaniać ku temu. E, jakoś innych problemów z jakimiś rzeczami nie ma. E, z zapamiętywaniem wręcz powiedziałbym, że, że jest kurczę chłopak dobry, ale mniejsza o to. No i tak, tak sobie coś tam czasami pykaliśmy, ale to było takie... Bardziej graliśmy we dwoje na jednym padzie, niż rzeczywiście, żeby on grał na padzie. Ale ostatnio miał jakąś taką fazę na czołgi i mi się przypomniało, że jest fajna gierka prosta z czołgami, a mianowicie gierka z Pegasusa, Battle City, czy też niektórzy mówili tanki, czy też czołgi. No, mieliśmy jedną plansza na jednym ekranie i trzeba było rozwalić dwadzieścia czołgów chyba. Te czołgi się zmieniały, zmieniały się scenerie, zmieniały się obiekty, e, e, wylosowały się bonusy. Nie wiem, czy pamiętacie, czy mieliście przyjemność zagrać. No i Włączyłem mu to i się wciągnął skubaniec. Załapało. Nie dość, że ogarnął trochę, że samemu kieruje tym czołgiem. Jeszcze nie wszystko wiadomo idzie mu po, po myśli, czasami gdzieś tam jakiś błąd, czasami gdzieś tam rozwali tego orzełka, który jest na środku, ale nie zmienia to faktu, że już samemu e, może kierować czołgiem i ja wtedy mogę grać na drugim padzie. No i można teraz w końcu zagrać oczywiście koopa na dwie osoby. Także jest pewien taki pierwszy postęp. O, dobra, moment. No, także z młodym sobie popykaliśmy troszkę e, wczoraj i przedwczoraj, bo dwa dni z rzędu nawet uda, e, popykaliśmy. E, no i e, wracając już do tego, tego wczorajszego wieczora, jak już włączę, włączyłem PlayStation, zacząłem grzebać na tym kompie, to sobie pomyślałem, e, kurczę, a może bym sobie zagrał na S N E S-ie w coś, a może właśnie coś na Pegasusie, e, bo oczywiście S N E S-a mi nie mam przerobionego, więc tam gry z Pegasusa, z Famicoma czy też S N E S-a działają. Mówię, a zagram sobie w coś na e, z N E S-a. I zagrałem sobie w coś, co kiedyś bardzo lubiłem. E, bardzo możliwe, że znacie tą serię, bo jest stosunkowo znana, czyli seria Kunio-kun. E, czyli ja sobie włączyłem nie Goal trzy, e, tylko Ike Ike e, Ice Hockey. E, także e, załączyłem sobie to, bardzo lubiłem, wolałem ten hokej niż piłkę nożną, prawdopodobnie dlatego, że mi trochę lepiej szło, ale też jakieś te zasady mi tak bardziej podchodziły, co zupełnie się nie przekładało na to, żebym lubił na przykład hokej taki na żywo, czy gry hokejowe e, od elektroników, jakoś nie, nie po drodze mi było z nimi, ale ten jedyny hokej, to jest jedyny hokej, który rzeczywiście mi podchodzi i, i świetnie mi się w to gra. No i sobie włączyłem ten, ten hokej, rozwaliłem tam chyba dwie, dwa czy trzy meczyki i kurczę, tak mi się przyjemnie grało, że nawet dzisiaj jeszcze e, przed robotą myślałem, że sobie pyknę chwilę, ale e, tak jak włączyłem już tego S N E S-a, no to pomyślałem, a nie, a dzisiaj coś innego i sobie dzisiaj załączyłem e, Super, e, Super, Double, Super Double Dragon. E, słyszałem, że nie jest to zła bijatyka, może nie najlepsza, ale nie jest zła. Jak trochę pograłem, e, no rzeczywiście nie jest zła, tylko troszkę mi się tam e, nie zgrywa dźwięk. Coś jest... O, przepraszam. Coś jest skopane chyba z dźwiękiem w tej grze, więc tak jakby troszkę umyka przyjemność, ale gameplayowo nie jest źle. E, nie wiem, czy wam też mówiłem, że jakiś czas temu miałem ochotę na coś starszego i zacząłem grać w Secret of Mana.
Czy Sword of Mana? Nie, Secret of Mana jest pierwsze. Tak, pierwsze jest Secret of Mana, no. Eee, także trochę zacząłem, ale w tym tygodniu jeszcze nie, nie grałem ponownie. Natomiast no, jak widzicie, różnie u mnie bywa z tym graniem. Nioh niestety leży. Eee, no cóż, tak to ze mną bywa. Natomiast ja ogólnie e, czuję taką pewną, nie wiem, powinność czy obowiązek, żeby grać w tego Nioha i grać w duże gry. E, niemniej jednak ostatnio mam dużą przyjemność zrobienia in-, innych rzeczy niż granie, bądź granie właśnie w małe gierki, e, tak dorywczo, skokowo i w różne i zmieniać, więc, więc no, niestety no, piwna recenzja jako recenzja troszkę leży, ale to nie znaczy, że ja odpuściłem sobie granie. Także no, e, tyle. E, na dzisiaj dojeżdżam do końca parku. E, trzymajcie się, narka i miłego grania.